Wysłuchajcie tej historii, niezwykle ważnej historii, która również was dotyczy. Ja, 46. dzień wyzwania detoksu diety. Zwij jak zwij, ale film jest skierowany do ciebie. Jeżeli masz problem z nadwagą, tak jak ja miałem problemy z nadwagą, to muszę ci powiedzieć, że wszystko jest możliwe. Oto waga. 28 marca 2022 roku ważyłem 128 kg 600. Stając na wagę byłem przerażony. Myślałem, że świat się kończy i że nic się nie da już zrobić. A tu patrząc dziś 46 dzień diety, waga oficjalnie na płytkę. Proszę bardzo. No i co? No i dawaj, Bacowski. Najpierw zdejmiemy sobie bluzeczkę. Zdjąłbym spodnie, ale <laughs> może kiedy indziej. <laughs> Zdejmiemy tego jednego trypsona. Zdejmiemy drugiego. O, pokażę wam coś fajnego, bo wcześniej miałem taki problem, że żeby zdjąć buta, musiałem naciskać nogę na nogę, a teraz mogę podnieść nogę. O. <laughs> To jest fajne. Co jest jeszcze ciekawe, że przestały mnie boleć plecy, przestał mnie boleć krzyż, przestała mnie boleć zgaga, bo zgaga miałem cały czas, wierzcie, mnie paliło. Już nie będę wspominać o tym, że bolał mnie kręgosłup cały czas. No ale co się dziwić, jeżeli balast wynosił 130 kg, tak? No przecież no idzie się za łeb chwycić, jak chłop w wieku 42 lat może ważyć 130 kg. Stajemy na wagę, patrzcie, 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 było 128 600, a dzisiaj jest, proszę bardzo. Dotykasz mnie, wiesz, dlatego się huśta waga. Ile? Ile tam było, Rysiu? Bo nie widziałem. Bo nie widziałem. <laughs> Jak się nie mylę, to właśnie zeszło ze mnie 19 kg i pozostał jeszcze 1 kg do zakończenia mojego wyzwania według limitu, który sobie założyłem, bo założyłem sobie 20 kg w 90 dni. Dziś mamy 46 dzień, 19 kg w dół. Pozostało jeszcze 44 dni, żeby zakończyć moje wyzwanie, a ja już prawie 20 kg w dół. Brakuje 1 kg. Nieprawdopodobnie dobrze i bardzo się cieszę. Jeżeli uważasz, że ty nie dasz rady i uważasz, że to jest niemożliwe, to spójrz na gościa, który pracuje w restauracji, przerabia golonka, przerabia schaby, przerabia nuggetsy, przerabia żurki, przerabia rolatki, kluski, no dosłownie picobello, syczko jest dostępne w sieci, przecież po to jest ten fanpage od paru lat, żeby można było sobie zobaczyć, co robiłem, jak wyglądałem. Jeżeli ktoś mógłby zarzucić, a to jest pic na wodę, fotomontaż, jest to niemożliwe, no to bardzo proszę, wbijaj 2018, 2019 rok, Baca, Cyprysek, Góralska Zdrowa Żywność i zobaczysz chłopa, który ważył 120 kg ponad. Jeszcze patrząc na posty z marca, z 15, z 20 marca 2022 roku widać, jak ta klucha, potocznie mówiąc, chodzi i się nosi. I wiecznie chodzi taka ospała, ja tu mnie krzyż boli, tu mnie w plecach łupie, a tu zgaga pali, tutaj kilo tabletek na zgagę i nic z tego nie wychodziło. I tak, i tak cały czas bolało, nic nie leczyło, tylko po prostu zapobiegało, żeby bardziej nie paliło, a za 15 minut znowu zgaga paliła. Dziś, patrzcie, hop, stanął na wagę, zrzucił 19 kilo w 46 dni i uwierz mi, ty też dasz radę. Spójrz na to zdjęcie tutaj, na tym ekranie. Tak właśnie wyglądałem, właśnie tak wyglądałem, jak ty wyglądasz i mówisz, że się nie da, że się nie chce, że albo mnie plecy bolą, albo krzyż mnie boli. Za przeproszeniem będzie cię wszystko bolało i do piachu pójdziesz. Jak nie na marskość wątroby, to na zatrucie trzustki. Jak nie zatrucie trzustki, no to żylaki ci pękną, albo wylew dostaniesz, albo udaru dostaniesz, albo zawału dostaniesz, albo po prostu zwyczajnie po prostu zakopią cię w piachu. Jeżeli się za siebie nie weźmiesz. A mówię ci to ja sam, ACB Artur Bacowski, zobacz. Hopsasa, widzisz? Kolejne zdjęcie, jak stoję tutaj przed barkiem, widzisz? Stałem w ten sposób przed barkiem i miałem gigantyczny brzuch. Dziś już go po prostu nie ma. Wiesz dlaczego? Dlatego, że ten hop, który mówił, że nic się nie da, postanowił pokazać, że wszystko się da. Dlatego, że wszystko siedzi w naszych głowach. I bierz się za siebie, bo masz taką szansę i masz taką możliwość i nie mów mi, że się nie da, dlatego, że jeżeli ja dałem radę, ty tym bardziej dasz radę. Trzymaj się, niech ci się darzy. Cześć. Daj suba. Jedna bardzo ważna rzecz na sam koniec, na zakończenie tego filmiku, bo dużo ludzi mówi, czekaj na efekt jojo, efekt jojo wróci, będziesz dwa razy większy, to jest niemożliwe i ble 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 i ble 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 i ble ble ble. Prawda jest taka, że ble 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 każdy gadał, że 5 dni mnie nie ma i wracam do starych nawyków żywieniowych. Mija 44 dni, 46 dni, zobaczcie na gościa, stracił prawie 20 kilo, czyli 19 kilo w dół. I co po zakończeniu diety? Trzymamy się systemu 6 do 1, czyli 6 dni trzymam taką dietę, jaką trzymam i powiem wam, że świetnie się w niej czuję i zastanowię się w ogóle, czy wrócić do normalnego jedzenia. A jeden dzień będę miał wyżerki, oczywiście tak, żeby nie przekroczyć w całym tygodniu deficytu kalorycznego. Można? Można. Bierz się do roboty, pokaż, że masz jaja do samego asfaltu albo jajniki do samego asfaltu, a nie wielki brzuch, obwisłe cycy i wielką dupę do jasnej cholery, bo nikt tego za ciebie nie zrobi, jeżeli sam tego nie zrobisz. Proste, a wiesz, co jest najlepsze? Kiedy stracisz ten bebech i spojrzysz na swojego ptaka z góry i powiesz, widzę cię kolego po 20 latach. <laughs> Trzymaj się, niech ci się darzy.